Niedziela, ostatni dzień miesiąca listopada, a zatem również na spółkach omówimy sobie nasze spółki, nasze wykresy omówimy sobie również w trzech interwałach czasowych, miesięcznym, tygodniowym i dziennym. Rozpoczniemy od Allegro, który ten tydzień wyrysowało taką wyraźniejszą ses-, spadkową świecę z zamknięciem poniżej minimum poprzedniej świecy, jednak jest również cały czas ten znowu dolny cień, który pokazuje, że ta popyt jak gdyby no, nie jest skłonny do takiego jednoznacznego poddania się. Patrząc na wykres dzienny, tygodniowy, przepraszam, no to tu jest kwestia, którą, którą już mówiłem jakiś czas temu, że no nie, nie wygląda, może to nie wyglądać za dobrze, jeżeli dojdzie do wybicia tego dołka, no a do tego doszło. Co prawda mamy tutaj skokowy wzrost obrotu, takie markowanie podaży, więc na ten moment jeszcze możemy mówić o korekcie tego całego wzrostu z pędzącą po środku. Natomiast piątkowa świeca, która wskazuje tutaj na ruch jakiś korekcyjny, jeżeli po nim teraz na początku tygodnia dojdzie do zejścia na nowy dołek w cenach minimalnych, no ale gdzieś w te okolice, czyli dojdzie jeszcze do spadku, który przekroczy, no to będziemy już musieli raczej patrzeć na ten spadek jak na impuls, po którym można będzie się spodziewać, ale raczej tylko, raczej tylko korekty. Patrząc na wykres dzienny Allegro, no to tu widzimy, że <coughs> cały ten układ, właśnie tutaj ten można przyjąć jako korektę pędzącą, dużą korektę pędzącą, przedzieloną typową trójką, gdzie C jest typową piątką, no tu się wszystko idealnie układa. No i teraz pytanie, czy to jest właśnie A, B pędząca i teraz C, czy to jest pierwsza, druga i tutaj ewentualnie, yy, znaczy się w tym sensie trzecia, czwarta i piąta, no czy też może być jeszcze większe i mocniejsze rozbijanie, ale w każdym razie nie powinno tu być wtedy wyjścia powyżej tych szczytów. Na ten moment jesteśmy jeszcze w fazie, gdzie możemy mówić tutaj o ruchu korekcyjnym, natomiast to, co wspomniałem przed chwilą na tygodniowym, jeżeli by moim zdaniem po tej trójce tutaj odbiciu od strefy nie będzie dojdzie do przebicia strefy tej, bądź tutaj trochę wyższej z tymi dwoma szczytami, bo tu jest według mnie mocniejsza strefa dla tej bieżącej sytuacji spadkowej, no to zejście ponowne na dół da nam już według mnie jakiś spojrzenie, gdzie możemy patrzeć na to jako na impuls spadkowy i nawet jeżeli dojdzie do odwrotu, to bardziej w kategoriach korekty, aniżeli ruchu na nowy, na nowy szczyt. Kolejna spółka K G H M, no tutaj silna wzrostowa świeca na wykresie miesięcznym, jak widzimy, do szczytu już niewiele brakuje, czyli, czyli realizujemy ten scenariusz, o którym już wielokrotnie mówiłem. No i, i, i tutaj no, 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 na ten moment trudno co innego powiedzieć niż to, że powinniśmy ten nowy szczyt tutaj zaliczyć, a znowu patrząc tak naprawdę w perspektywie nieco dłuższej, no to musimy sobie uzmysłowić, że, e, bo ktoś powie tak, no to mamy falę pierwszą, mamy falę ewentualnie drugą i teraz ta druga się tutaj rozpostarła na, na, na układ taki nieregularnej, no to jesteśmy w fali trzeciej, no to potem jeszcze i tak fala czwarta i fala piąta, tak? No i coś w tym stylu jest, tylko nie musimy tutaj się spodziewać jakichś, znaczy nie musimy, e, musimy patrzeć, że nie mo-, nie, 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 nie jesteśmy, że tak powiem, no, mm, zobligowani tym, że to będzie też po wyjście bardzo mocne, potem utworzenie fali czwartej, nazwijmy tego kalibru i wyjście na piątą, ponieważ może być dokładnie ten sam scenariusz, który był tutaj, czyli dołek, naruszenie tego dołka, czyli taka utworzenie korekty nieregularnej i zejście i potem pójście piątką do góry. Tutaj mamy to samo, korekta, tak? Narusz-, wyjście do góry, znowu korekta, naruszenie dołka i piątka cała do góry. No mówię, według mnie jest szansa na to, że powinniśmy, że możemy oczekiwać jeszcze teoretycznie fali czwartej, aczkolwiek za chwilę jak spojrzymy na wykres tygodniowy, to może od razu przejdźmy na tygodniowy, no to musimy sobie zdawać sprawę o tej konsolidacji. I, i ta konsolidacja, tutaj mówiłem już w zeszłym tygodniu, z racji tych cieni może wpisywać się w układ, gdzie po pierwszej mamy drugą pędzącą, tutaj mamy gdzieś trzecią, na pierwszym cieniu czwarta, zakończenie trzeciej, teraz czwarta pędząca i to już jest ostatnia, więc moim zdaniem e, no, dojście do tych poziomów szczytu, naruszenie tak, ale jakieś poważniejsze wybicie raczej nie. No i na koniec jeszcze dzienny, no to na tym dziennym mamy tutaj tą taką konsolidację z tym najprawdopodobniej układem, gdzie mamy czwartą pędzącą, mamy pierwszą, mamy drugą, jesteśmy w trzeciej, czyli tutaj jeszcze sami widzimy, że jeszcze trzecia, ale ta trzecia może już powoli wygasać, czwarta jakaś, piąta, no więc dojście do tego szczytu, który mówiłem z wykresu tygodniowego, ale jego naruszenie, ale czy jakieś silne wybicie, mam co do tego poważne obawy.
Kolejna spółka P K O S A. Na P K O S A miesiąc zakończony na, y, świecy wzrostowej o obrocie niestety dużo, dużo niższym niż tutaj ten poprzedni, poprzednia świeca, to znaczy, że no nie ma siły w tej konto, jakiej takiej kontynuacji, no ale prawda jest też taka, że jesteśmy cały czas na fazie, na układzie, e, korekty pędzącej jeden do jeden. Moim zdaniem tu typowe schodki, pierwsza, druga i teraz może przystąpić właśnie lada moment przyspieszenie fali trzeciej, która doprowadzi nas po tych męczarniach, nazwijmy, na nowe szczyty. To jest takie moje ogólne założenie, jeżeli spojrzymy na tą falę, na, na ten układ, e, tygodniowy. Patrząc natomiast na wykres, e, dzienny, no to tutaj widzimy to, co mówię, pierwsza, druga i rozpoczynamy trzecią, być może tutaj też, e, jakaś pędząca, no nie wiem, ale w każdym razie wydaje się, że e, jesteśmy w tym układzie, który tak, no bezapelacyjnie według mnie powinien domknąć tutaj tą powstałą lukę, dojść co najmniej do tej strefy, a bardzo, bardzo prawdopodobnym dla mnie jest to, że właśnie mówię, w dużym interwale pierwsza, druga i teraz trzecia, która doprowadzi nas tutaj do rejonu szczytu, potem gdzieś czwarta i piąta z nowym szczytem w tle. Kolejna spółka to P K N Orlen. Na P K N-ie mamy ten miesiąc bardzo mocno spadł, znaczy bardzo mocno, no wyraźny spadkowy i można by było powiedzieć, że no na razie, e, jeszcze nie ma się czym tak bardzo denerwować. Tu mieliśmy podobne, a rynek jednak poszedł do góry. Ta różnica, jaka tu jest, to jest to, że mamy ten górny cień w tej jednej spadkowej świecy. No i teraz patrząc na wykres tygodniowy, to już to jest, na co już zwracałem uwagę prędzej, no tu jest jak gdyby pełen impuls. Pierwsza, druga pędząca i, e, trzecia, czwarta i piąta. Jeżeli przyjmiemy, że mamy pierwszą, drugą, cała trzecia, no to jesteśmy w czwartej, więc również silny spadek, zejście poniżej strefy, ale jak wiemy, no na wykresie tygodniowym nawet zejście tutaj do szczytu czy do podstawy jeszcze niczego nie zmienia, bo cały ten spadek będzie ewentualnie korektą tego ruchu. Dopiero wybicie tej czerwonej strefy może zmienić tu nasze spojrzenie. Zatem jak najbardziej jeszcze ten nowy szczyt jest tutaj możliwy, mówię, zwłaszcza gdybyśmy chcieli, y, tak rozpatrzyć właśnie od tej strony, bo jeszcze pamiętajmy, że tu po tej trójce spadkowej była ta biała świeca, czyli tu przed chwilą pokazałem źle, no albo jest jeszcze większe rozbicie, albo jest właśnie ta pierwsza, druga, tutaj cała trzecia z pędzącą po środku, teraz czwarta i piąta, więc tutaj jeszcze bym nie przekreślał w żaden sposób, mimo takiego dynamicznego spadku, nie przekreślałbym wyjścia na nowe, na nowe szczyty, jeśli chodzi o P K N. No a jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, No to tutaj z jednej strony można by było mówić o e, e, tym, że to jest, no mamy falę pierwszą, mamy drugą, mamy trzecią, mamy czwartą, mamy piątą, tylko trzeba pamiętać, że pierwsza, druga, te ta, tutaj właśnie ta fala, ewentualnie trzecia, w związku z tym, no, no może jeszcze mimo wszystko to być tutaj fala czwarta w formie zygzaka, bo tych korekt po drodze tutaj mamy dość sporo. Zagrożenie? No jest ruch, który wybija ostatni potwierdzony szczyt, dołek. Zatem pierwsza strefa to jest tego dołka, druga strefa to jest tutaj na tym szczycie. To są dwa miejsca, gdzie w przypadku teraz odwrócenia i pójścia w górę podaż może się uaktywnić i zakładając, że powinniśmy wyjść na nowy szczyt, to są dwa obszary, gdzie trzeba zwrócić szczególną uwagę, bo może tu jednak dojść do odwrócenia, do, znaczy jeżeli oczywiście najpierw dopójdzie do góry, to tutaj mogą gdzieś być te obszary, gdzie dojdzie do odwrócenia na spadki, no i wtedy to już będziemy musieli oczekiwać dłuższego i większego spadku. Ale tak jak mówię, no wydaje się, patrząc na te wykresy tygodniowe i, i nie tylko, że, że tutaj jeszcze mimo wszystko jest miejsce do tego, aby ten ruch był kontynuowany na nowy, na nowy szczyt. Kolejna spółka P K O B P, no tutaj widzimy biała świeca również z tym dolnym wyraźnie większym cieniem, ale na bardzo małym obrocie. Patrząc na wykres tygodniowy, no być może, no właśnie jest to samo, tutaj nie mieliśmy tego overbalansu, tego jeden do jeden, ale między tą korektą a tą jest wyraźna trójka, więc tutaj zakładałbym mimo wszystko, że to jest ruch, który powinien nas doprowadzić na nowy szczyt, a w związku z tym traktowałbym to jako fala pierwsza, druga i teraz wchodzimy w falę trzecią. Patrząc na wykres dzienny P K O B P, no tak jak mówię, tutaj ta fala, impuls fali pierwszej, potem korekta jako fala druga, a teraz fala pierwsza, druga i jesteśmy w trzeciej, która no powinna nas tutaj co najmniej doprowadzić, ten, ten ruch wzrostowy powinien nas co najmniej według mnie doprowadzić tutaj do, do tej strefy tutaj O L O, która, która no widać, że jest testowana, a więc wyraźna, poważna strefa, no to jest to minimum, które tu powinniśmy dojść, tym samym do domknięcia luki. Natomiast no, pokusiłbym się o to, że cały czas w grze jest scenariusz z nowym szczytem w tle. I na koniec P Z U, który wyrysował dość wyraźną, wzrostową świecę. Patrząc na wykres tygodniowy, no mamy tutaj ten układ korekty między tymi korektami. Ten układ tu jest trójkowy, więc możemy przyjąć to jako taką korektę pędzącą. No mamy pierwsza, druga i też jesteśmy według mnie w trzeciej. Za chwilę się zbliżymy, co prawda, do strefy O L O, ale no podstawowe założenie to jest, to jest nowy, nowy, nowy szczyt.
Patrząc na wykres dzienny, no dokładnie bym powiedział, znaczy się dokładnie, może nie dokładnie, ale jesteśmy dalej przed tym kontynuacją ruchu do góry i osiągnięciem nowego szczytu. I tutaj patrząc pierwsza, druga, trzecia, czwarta, jesteśmy w piątej. Według mnie tutaj może się utworzyć jeszcze korekta taka pędząca, fali dru-, druga w piątej. No i ogólnie cały czas patrzymy na to jako na ruch, który powinien nas zaprowadzić na nowy szczyt. A oczywiście, no jak zwykle, no znowu wspominając, no strefa O L O, rejony strefy O L O, czyli te, które za chwileczkę będziemy mieli, no to są strefą, gdzie, gdzie powinniśmy w jakiś sposób też, e, no, zachować ostrożność, no bo może to się skończyć, że jest jednak jakieś A, B, no a w przypadku, jeżeli mamy zachowany overbalance, to co było widoczne na wykresie tygodniowym i miesięcznym, a rynek nie osiąga szczytu, tylko zawraca poniżej, no to w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach na sto wybija dołek, no więc dlatego też te okolice strefy O L O są bardzo ważne co do obserwacji. Natomiast mówię, podstawowy scenariusz to jest ruch do góry na nowy szczyt. I to by było tyle, jeśli chodzi o spółki z indeksu WIG dwadzieścia.